Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Dzisiaj mamy do zrobienia parę rzeczy. Na początek, cześć Nexo, patrz, co zrobiłem. Fajne, co? Dobra, tyle z tego. Następne w kolejności. Schodki. Już je wszystkie mniej więcej pokolorowałem. Tu mamy schodki z drewna dżunglowego, tu mamy schodki z drewna sosnowego. No, moim zdaniem te czarniejsze jednak wyglądają odrobinę lepiej z powodu wyższego kontrastu. Punkt trzeci. Muszę się w końcu ruszyć i zatkać to wejście, przynajmniej jako tako z tej strony, ponieważ przez dziurę w suficie jeszcze nic nam nie wpadło, a tędy włażą od czasu do czasu różne dziwne rzeczy. Punkt czwarty. Wioska, podręczna wioska NPC. Jak widzicie, <clears throat> postawiłem tutaj już domek, taki mały. Tam stoi drugi, tak, Optifine już działa, aczkolwiek nie działa tak, jak chciałbym, więc chyba się niestety z nim również pożegnamy niedługo. Jak również posiedziałem trochę na wiki i nie jestem pewien, czy dobrze zrozumiałem to, co tam było napisane, ale chodziło o to, że drzwi muszą być trafiane od zewnątrz przez światło słoneczne, plus na zewnątrz od drzwi musi być co najmniej 5 kratek powietrza w stosunku do tego, co jest za drzwiami. No, średnio to zrozumiałem, w każdym razie okopałem tę chałupkę w ten sposób i mam tutaj taki szyb jeszcze na powierzchni zabezpieczony szkłem, aby też nic tutaj przez przypadek nie wpadło. Aczkolwiek musimy jeszcze uruchomić system zabezpieczeń przed zombiakami, bo nie chcę znowu biegać tutaj po piętrze i tłuc ich łopatą. I w tym oto celu zrobimy trzech strażników, czyli żelazne golemy, naszych bloków żelaza, których mamy całkiem dużo. To będzie golem pierwszy. Prawie się nie zmieścił pod sufitem. Ciekawe, czy będzie chodził, czy tak sobie będzie tylko stał, nieważne. Golem drugi. Powiedzmy, będzie stał na środku. O, a ten już chodzi. No i dobra, i super. I golem trzeci. Tadam. No i dobra, w tej chwili już się nie muszę przejmować tym, że tutaj jakieś zombiaki będą nam tych villagerów ganiały. Punkt czwarty. Powoli mi się zaczyna kończyć nieprzerobione drewno, czytaj kawałki ściętych drzew. I dlatego w tym celu zrobimy sobie tutaj niewielką farmę wkrótce, ale na razie musimy jeszcze odrobinę oczyścić terenu. Ciekawe, czy się uda. Nice. No to jeszcze jedno piętro. Coś chyba nie wyszło tak, jak chciałem do końca, ale trudno.
Dobra, powiedzmy, że z tym się uporam wkrótce. Punkt czwarty. Relaksik. Punkt piąty. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. No chodź. Miał. Miał. Tak. Kochasz mnie? No. I mamy kotka. No chodź. Chodź do magazynu. Chodź do magazynu. Kici, kici, kici. <clears throat> Jesteś pomarańczowy, nazwę cię Garfield. Hihi. No. I będziesz siedział tutaj, jako że tutaj mnie dwa razy creepery zaskoczyły, więc będziesz je odstraszał, będziesz mnie bronił. Punkt szósty. Jako że już mamy mniej więcej gotowy nasz supermarket na wieśniaki, wieśniacy są podpisani, który co robi. Durny bug. Okej. Naprawiłem. Jeszcze ktoś wsiąkł w podłogę? Nie? To dobrze. Dobra. Zajmiemy się teraz tak zwanym masowym handlem. I jak to ogólnie wygląda. Mamy tu wieśniaka i on ma jakiś określony handel. O, widzę, Traditional Beauty ma kreseczkę, nieładnie. No, każdy ma określony handel. I można tak długo handlować, w tym konkretnie, powiedzmy, to na tą konkretną wymianę, dopóki nie zamkniemy tego okna. Wtedy ta wymiana zniknie, przynajmniej na razie, teraz tam podobno w najnowszym snapshocie już nie, ale jak na razie... Okej, już naprawiłem. I ogólnie to wygląda tak. Dopóki nie zamkniemy okienka handlu po zhandlowaniu dowolnej, masakrycznie chociażby wielkiej ilości rzeczy, no to tamta opcja nie zniknie. I w ten sposób właśnie my to póki co wykorzystamy. Póki to jest. Jak widzicie, mam cały ekwipunek papieru, plus stoję na całej skrzynce papieru. I jak my to zrobimy? Mam nadzieję, że mi się to uda. Jakby coś mam tutaj przygotowane również zaraz obok taki handel na zbożu. Również mam całą skrzynkę zboża, również tam mam całą skrzynkę zboża w magazynie. Dlatego najpierw na pierwszy ogień leci papier. Jak my to zrobimy? Najpierw rozwalimy skrzynkę, na której stoimy, tak aby się cały papier z niej wysypał. Tak, w jednym miejscu. Tutaj również. I od tego momentu mamy 5 minut. <clears throat> Zepnijmy cały ten dobytek w jedno miejsce i zaczynamy handel z wieśniakami. Gazu, gazu, gazu. W ten oto sposób właśnie papier, który handluję, będzie zastępowany papierem, na którym stoję w ten sposób i oczywiście przez 5 minut muszę zhandlować wszystko to, co jest na ziemi, inaczej to zniknie i będę ostro w plecy. Tych staków jest dużo. Pamiętacie, że miało się wszystkie wysypane rzeczy na ziemię zbierać w jeden przedmiot i tak dalej, żeby nie było ich specjalnie dużo walających się po ziemi. No to niestety to chyba nie działa jak trzeba, bo jak widzieliście, stałem w całkiem pokaźnej kupie papieru i się to wszystko nie zebrało, w cudzysłowie, do kupy. W międzyczasie nasz trade na papier dobiegł końca. Udało nam się zebrać wszystko z ziemi. O, jedna kartka tam wpadła <laughs> do środka, no ale nie będę za nią płakał. O! Dalej możemy handlować papierem. Zobaczmy. Jeszcze te dwa diamenty. Diamenty. Szmaragdy. W takim układzie damy radę wycisnąć. Jest. O! Książki. 14 książek za szmaragd. Idiotyczny trade. Powtórka z rozrywki. Tym razem dla zboża. Poprzednim razem mieliśmy 4 i trochę staka. Więc przy takiej samej tutaj ilości zboża za szmaragd powinniśmy uzyskać podobny efekt. To co nam da w tej chwili całkowitą ilość plus minus 10 staków szmaragdów, które posiadamy. No myślę, że w tej chwili jesteśmy w stanie kupić właściwie chyba wszystko, łącznie z całą wioską NPC-ów na własność. Ciekawe, czy można zrobić. A nie, nie można, ale szkoda, bo <laughs> byłoby ciekawe, gdyby można było zrobić na przykład diamentowego golema albo szmaragdowego golema. No, kto wie, może coś takiego zostanie zaimplementowane. Na razie w grze jest tylko żelazny. Tutaj jeszcze mamy tego gościa z ironem jakby coś i tego gościa, który kiedyś nam sprzedawał węgiel. Znaczy myśmy mu sprzedawali węgiel, on nam dawał szmaragd na początku i teraz oferuje hełm z chainmaila. I wygląda to tak. <clears throat> Wygląda dziwnie na tym texture packu. <laughs> Wolę diaksowe. Na pewno jest. No a zresztą zobaczymy. Jak mi się uda trafić gościa, który będzie handlował całą resztą. Uuu. It's nice. Od razu wezmę dwa. No. Bardzo ładne, bardzo ładne. Trzeba będzie zmienić tabliczkę. A może coś jeszcze się nowego pojawi. O, i znowu chcę... O, tym razem tylko 16 węgla. No, no, no. Powiedzmy. Dobra. Diamentowy... Za małe literki. Diamentowy miecz. O, nice. Dobra. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, czyli utylizacja wieśniaków. Pamiętacie tego pana? On nam wciskał jedzenie za szmaragdy. Obkupiłem go ze wszystkiego, co miał. No i niestety stał się bezużyteczny. Oferuje nam skórzane buty za 4 szmaragdy. No dobrze, że przynajmniej tak tanio, ale powiedzmy, że ten handel jest bezużyteczny.
I dam mu ostatnią szansę. Jak następny będzie miał jakiś fajny, to go nie zutylizujemy. Niestety 22 węgla za szmaragd. Tamten dawał szmaragd za 18, czyli przykro mi. Pan już tutaj nie pracuje. Więc ciągniemy za wajchę. Bum. Do widzenia, panie Bond. Psst. I pan Bond wpadł do lawy. I jako że chwilowo nie mamy nic na podajniku, bo się nie przygotowałem na tą okoliczność, to normalnie byśmy wcisnęli guzik i przyjechałby następny, ale na razie tyle nam wystarczy. Kolejnym podpunktem w dzisiejszym odcinku będzie budowa domków dla NPC-ków. I jak to się będzie odbywać? No niestety potrzebujemy bardzo dużo drzwi w tym celu. Gdzie jest mój cały sprzęt, który zostawiłem w innej skrzynce? O, tak, tutaj przełożymy. Potrzebujemy Efficiency Fortune 1 na wszelki wypadek. Tak, i gdzie jest moje żarcie? Tak. W temacie zombiaków i innych dziwnych rzeczy, które się kręcą po okolicy. Nie, panowie, sio. Pan spada, a tego pana kilofem. Dobra. Na szczęście nasi wieśniacy są bezpieczni, bo mają tutaj system bezpieczeństwa w postaci żelaznych golemów. No i oczywiście sami wieśniacy się chowają w domku. Na szczęście drzwi by się zamknęli. I jeśli chodzi o domek, wygląda na to, że to, co napisali na wiki, że musi być trafiane przez światło słoneczne, przynajmniej drzwi, kratka zewnętrzna nad drzwiami, wygląda na to, że jest prawdziwe, ponieważ w momencie, kiedy tylko wykułem tą pierwszą dziurę tutaj, wszyscy wieśniacy z okolicy, nawet ci, którzy stali gdzieś po tamtej stronie, zlecieli się tutaj do tej chałupy i teraz wszyscy w nocy w niej siedzą naraz. Będę ich musiał znowu rozwieść po całej okolicy, bo to mnie irytuje. No ale najgorsze jest to, że jak wykułem tamtą dziurę, to oni tam nie wrócili z jakiegoś powodu. Przestali łazić, utknęli wszyscy tutaj. No i w tej chwili zajmiemy się budową takiego domku dla NPC-ków. I teraz jak to wygląda? Powiedzmy, że staramy się zrobić tak, jak było napisane na Wikipedii, czyli zaczynamy 5 kratek od najbliższej przeszkody terenowej. Czyli raz, 2, 3, 4, 5 i w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, może być w tym miejscu. Może jeszcze jeden blok. Ok, nie będziemy musieli wtedy kopać za głęboko. Raz, 2, 3, 4, 5 i szóste drzwi. Szóste drzwi. I teraz tak, ja tu używam takiego stylu drewniano-kamiennego. W tym miejscu ustawiam Przepraszam, pan tu nie stał. Sio. Użyłem takiego stylu drewniano-kamiennego i w tym miejscu ustawiamy narożniki domków. Następnie w tym miejscu ustawiamy dach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tu będzie 8. Powtarzamy dokładnie taką samą operację, minus jedna rzecz, którą za chwilę pokażę. I teraz to będzie tak. Znowu ustawiamy tym razem 5. 5 drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dlaczego tylko 5? Bo w tym miejscu zrobimy taki mechanizm. Uuu, nie pchaj mi się pod nogi, bo jak mnie zaczniesz rzucać po okolicy, to normalnie będę cię musiał utłuc. Dobra, dlaczego 5? Ponieważ w tym miejscu... Pochodnie musimy przewiesić, bo ona będzie potrzebna. W tym miejscu ustawimy system, który będzie nam pozwolił porwać wieśniaka, nawet jeśli on będzie schowany, siedział w chałupie. Czyli... O! Bottle of Enchanting. Nice! No, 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 no. Czyli zrobimy o taką właśnie oto dziurkę. Tutaj w tym miejscu. Skąd on wziął czerwony kwiatek? Ale bardzo miło z twojej strony, dziękuję. Tak, na pewno skorzystam kiedyś. Oczywiście, oj, chyba trochę źle zrobiłem. Trochę źle tu przesunąłem sufit, bo tu będę musiał wykuć dziurę i skuć ten cały nawis, który był ładny. Ale to nic, mam dużo przepalonego kamienia, będę w stanie to poprawić. No i o co chodzi? Jako że wieśniacy rozmnażają się w momencie, kiedy dopóki nie ma dorosłych wieśniaków w ilości jeden wieśniak na 3 drzwi, określam dorosłych, to musimy tutaj tych drzwi postawić jak najwięcej. Ten pomysł, który rzuciłem poprzednio pod tytułem zróbmy wioskę oddaloną stąd tam o ileś, no owszem, jest ciekawy, ale bez sensu, ponieważ wychodzi również na to, że właśnie aby wieśniacy chcieli się rozmnażać, potrzebują nie dość, że ilości drzwi odpowiedniej, to jeszcze te drzwi muszą być w odpowiedni sposób, czyli właśnie oświetlone, czyli ergo muszą być trafiane przez światło słoneczne. Jakoś takoś. Jeżeli ktoś zna jakieś dokładniejsze opracowania na ten temat, ja bardzo chętnie skorzystam, bo głupio by było, gdyby się okazało, że ja tu im dostawię tych takich masakrycznie dużodrzwiowych domków, a oni dalej nie będą chcieli robić małych wieśniaczków. W ten sposób ukończamy nasz domek i w tej chwili powinniśmy mieć już, no w zależności, jeżeli robimy wersję bez, to robimy wersję, tutaj są drzwi jeszcze, jeżeli robimy wersję z, no to wtedy będą to drzwi w ilości 23, ewentualnie 24 po obwodzie. Następnie, stojąc na samym środku tej konstrukcji, ustawiamy drzwi w sposób następujący.
Czyżbym drzwi za mało wziął? Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu w ten sposób robimy dokładnie taki kwadrat, tylko że ja będę tu musiał dopchnąć drzwiami, bo w tej chwili, <laughs> jak widzicie, wziąłem ich za mało o całe 3 sztuki. Tutaj ustawimy pochodnie, aby w środku było jasno i się nie pojawił żaden zombiak. Plus dodatkowo tworzymy taką małą obwódkę z drewna. Tutaj naokoło. To ta obwódka w sumie nie ma specjalnie dużego znaczenia, ona jest tylko, powiedzmy sobie, ozdobnie, tak żeby to jako tako wyglądało. Następnie umieszczamy znowu wewnętrzny krąg z kamienia w ten sposób. I teraz w tym miejscu, gdzie stoimy, o ile tutaj w suficie zrobię dziurę i będzie padało światło słoneczne, to w tym miejscu będzie przysłowiowe na zewnątrz. Dokładnie takie samo na zewnątrz przysłowiowe będzie znajdowało się tutaj w momencie, kiedy wykopiemy już szczelinę na samą górę. No, a teraz jeszcze, żeby oświetlić okolice tej chałupy, umieszczamy pochodnie tutaj na narożnikach i dzięki temu będzie tutaj wszystko jasno. Tą pochodnię można zabrać, tą również. I to już jest taki oto gotowy domek dla wieśniaków. Oni mogą w nim sobie spokojnie zamieszkać. O kurde. Uff. Dobra, żaden żelazny golem tego nie widział na szczęście, <laughs> więc żyjemy. Ja tutaj w międzyczasie wykopałem dziurę i wygląda na to jednak, że Wikipedia mówiła prawdę. Drzwi muszą być oświetlane przez światło słoneczne, gdyż zanim zlazłem na dół, okazało się, że biegają już tutaj dwa dzieciaki, jeden fioletowy, drugi biały. O, właśnie, no to są w takim układzie pierwsze dzieci narodzone tutaj u nas właśnie w bazie. Co? Widzę, panowie golemy małe zapasy sobie urządzają. Oczywiście jeden drugiego nie zejdzie z drogi, tak? Ach, nie ma to jak być szerokim w barach. No dobra, mi tutaj w tej chwili zostało jeszcze tylko dołożenie szkła. Na górze już powinno być, a jeszcze tam została pochodnia i ten. Sio, ej, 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 zejdźcie mi z drogi. Tu się, halo, tu się pracuje. No, została mi pochodnia i trochę dirtu. Co prawda nie planowałem, aby było coś takiego tutaj w tym miejscu, czytaj taka, nie wiem, studnia aż do wnętrza naszej bazy. Planowałem takiego okna, dlatego pomimo wszystko staram się, aby to była szczelina, niewielka dziura w górze. Zwłaszcza, że jak wyjdziemy tam na górę, to tego szkła też nie widać, bo jest ukrywane w krzaczorach i tak dalej. No i teraz tak, zostało mi jeszcze tylko tutaj zatkać to wszystko. Niestety szkła mi trochę zbraknie na razie. Na szczęście szczelina od góry jest zatkana, więc nic mi tutaj nie wlezie.
Ale jako że tutaj miałem jeszcze dodać grzebień, to... Oj, boję się, nie chcę walnąć żadnego golema, bo mnie gotowy oddać, a one mocno biją. No, to po prostu zrobię tak. Mam kamień. Dobra, tutaj przytkam tą szczelinę, bo ona tutaj nam jest tak... Albo nie, ona jest artystycznie, ona tu zostanie. Zmieniłem zdanie. No, okej, tak. Gdzie się pchasz pod łapy? Tutaj się coś zatka. O, w ten sposób. I tu jedno. I dobra, i tu można... Ojej, zmarnowałem szkła. I tu można uszczelniać dalej. I teraz tak. Ja tu szczelinę sobie dokończę we własnym zakresie. Tutaj ten ładny grzebień z kamienia też jakoś uskutecznię, żeby to wyglądało w miarę nienaturalnie, w miarę naturalnie. I to w sumie będzie wszystko. Może tutaj się jeszcze wykuje jakąś dziurę albo coś w tym stylu. No i tak, i myślę, że ta wioska zostanie w takim kształcie. Będę z niej porywał od czasu do czasu wieśniaków, zwoził ich na dół, handlował z nimi, a potem rozpuszczał ich w lawie, jak już przestaną być mi potrzebni. I w następnym odcinku skoncentruję się na dwóch rzeczach. Znaczy w sumie jeszcze nie wiem na której dokładnie, ale na pewno na jednej z tych dwóch rzeczy. Najpierw prawdopodobnie jednak będzie to farma drzew, a później nasz mob spawner, zombie spawner właściwie, którego coś śmiesznego wykombinujemy. Już mam tak jako taki pomysł, co chciałbym tam zrobić, bo wpadanie do lawy jednak jest trochę banalne. Cześć Garfield. No, to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Cześć!